75 inczy telewizor 2600, 75 inczy, 80 inczy 2950. Także bardzo tanie telewizory są. 65 inczy 1000 dolarów. 51 inczy 600 dolarów. 48 inczy 500. 60 inczy plazma 649. Także ceny telewizorów takie u nas są. Znaczy w Stanach. U nas są podobne. Do wyboru 700, 800, 1100, 60 inczy 829. 1149, 60.
And more. Stay at your favorite hotels and resorts with the savings and value you expect from Costco.
300 dolarów. 39 inczy telewizor.
Or set sail on our amazing.
32 incze 200 dolarów. 24 incze 150 dolarów. Komputer Dell 649. Aparat fotograficzny Samsung 349. Telefony Panasonic 49 dolarów. Następny Panasonic 34. Cała gama telewizorów tutaj jest. Cała gama. Do 80 inczy. Suszarka do włosów tylko 19 dolarów. Myślę, że w Polsce są droższe. Wszystko do strzyżenia włosów tutaj, no, razem z nożyczkami, z maszynką.
Tylko 24.
I was gonna say they might end up in your car.
Maszyna do szycia elektroniczna 169 dolarów. Zamrażarka wielkości 7 kubików. Nawet bardzo duża. 1,20 m, 1,30 m szeroka, długa. 179 dolarów. Bardzo dużo. Tak wygląda ona w środku. Także dużo miejsca tu jest. Generator do prądu. Jak ktoś nie ma prądu, gdzieś jest w lesie, na benzynę z silnikiem 750. Piwo Budweiser 36 butelek za 24 dolary. Budweiser następny.